Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, tam gdzie chłodny wieje wiatr, w śniegu dreptał hmm. Renifer Rudolf. Hmm. Swoim czerwonym nosem wskazywał drogę drużynie dzielnych elfów. Wracali z dalekiej podróży ze specjalną przesyłką dla samego świętego Mikołaja. Wędrowali przez wysokie góry, śnieżne doliny, mijali lasy, aż ich oczom ukazało się magiczne miejsce, które zwą wioską świętego Mikołaja z tą bombką tak tak dobrze dobrze tak tak o tak tak dobrze ostrożnie fajt łapkę skarku, Brianku. witajcie w mojej wiosce pomachajcie do mnie spójrzcie właśnie ubieramy choinkę no ta lepsza. i prezenty pod choinkę a bombki na choince Witam, drogie elfy. Nareszcie dotarliście. O, wyprawa się udała. Dziękuję za przesyłkę. Zaparkujcie Rudolfa i ogrzejcie się przy ognisku. Drogie dzieci, przedstawię wam naszych mieszkańców. To Rudolf. Jego pełna moc to 500 koni. To znaczy reniferów. A całej wioski dogląda sowa śnieżynka. Roznosi magiczny pył i pomaga nam ubierać choinkę. I nasza wiewiórka zwinka, co kocha orzeszki. A to sarenka balbinka. A tutaj mamy choinkę. Przydałaby się tylko gwiazdka na czubek. O. Cześć, gwiazdeczko. A. I właśnie tak. Tu świetnie pasuje. Oj, fajtuba, fajtuba. Drogie dzieci, to o was ta księga, którą Rudolf mi przywiózł. Zobaczmy, co w niej jest. O, tu wasze zdjęcie. Wiem, że chodzicie do przedszkola. Zobaczmy, co mamy w tej księdze. Jesteście cudownymi i zawsze uśmiechniętymi dziećmi w kochającej was rodzinie. Jest tu też taka rada, zawsze słuchajcie rodziców. O, nadszedł już czas. To znak, że pora wracać do domu. Drogie dzieci! O, mamy trochę światła. Zanim przyjdą elfy, to może pokażę wam, kto najbardziej was kocha. Spójrzcie, kogoż my tu mamy na pierwszym zdjęciu? To wasi dziadkowie, którzy kochają was najmocniej na świecie i zawsze możecie na nich liczyć. A kto jest na drugim zdjęciu? Mama, tata i ty, Oskarku. Jesteście cudowną i kochająca się rodziną. Kochajcie się i wspierajcie we wszystkim. O, jak oni bardzo was kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. Oczywiście, pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. O, to elfy już do nas biegną. Gdy nadchodzi wieczór, elfy przenoszą się do swoich własnych, maleńkich domków, ukrytych tu i ówdzie na półkach pomiędzy książkami. Są i nasi mali mieszkańcy o, a to nasz gwiazdorek i jego malutki domek. Hmm, ale czysto dzisiaj elfy mają w swoich domkach. Chyba wczoraj miały dzień robienia porządków. Jest i mądrusia. Zobaczcie, jak czmycha do swojego domku. U niej zawsze najczyściej. Fryzurę ma idealną. O, jest i fajtłapek. O, o chyba znowu coś pomylił. To jest kolejka, którą elfy jeżdżą między domkami. Widzę, że pieski cały czas jej doglądają. Choć Fryzio woli się bawić z elfami, a dyziot dzwoneczkiem. Błyskotka najbardziej lubi bawić się z pieskami. A to elfka promycze i migotka. Migotka uwielbia bajki i opowiada je pieskom na dobranoc. A to jej ulubiona zabawka. Reniferek. O siop! Oho! O, to jest księga o was. Zobaczmy, co my tu mamy. O Masz już. Cztery latka. Podobno bardzo lubisz spędzać czas z dziadkami. Chciałbym Cię pochwalić za to, że umiesz już jeździć na rowerze. Podobno czasami za dużo używasz telefonu. Czy to prawda? Wiem też, że rodzice kochają Cię ponad życie. Brianku, masz już trzy latka. Podobno bardzo lubisz bawić się samochodami. Chciałbym cię pochwalić za samodzielność w ubieraniu. Podobno czasami zapominasz, że jesteś cudownym dzieckiem. Czy to prawda? Wiem też, że rodzice kochają cię ponad życie. Drogie dzieci! Zgadza się to wszystko? Czy to prawda? A co to takiego? Słyszałaś promyczku? No nic, co jeszcze tu mamy? Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą Was zaskoczyć. Na pewno się ucieszycie. Sprawdźmy jeszcze tylko jedną rzecz. Tu jest napisane, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Dobrze, to już wszystko. Zaraz będę rozwoził prezenty. Yy, tylko jest taki problem. Nie wiem, czy w tym roku zmieszczę się do tych kominów. Wiedziałem, że te ciasteczka na śniadanie to zły pomysł. A dobra, chodźmy sprawdzić na moim kominie, czy to się uda. O, bo trochę. Ciasnota, te, te gołębie, jakie ciasne te teraz robią. Gorzuchy, jakieś takie grube. O, fajtła, a co ty tutaj robisz? Dobrze, że jesteś. Pobożysz mi z prezentami. Tylko na blade kopytko renifera zgubiłem pergamin z adresami dzieci. Drogie dzieci. Chyba nie będę mógł przywieźć wam prezentów. oj jo, oj, oj, jo, oj. A co tu masz? Bergami! Uratowałeś święta. Dzięki tobie rozwiozę prezenty. Zaklarzmy razem dla fajkłapka. Uratował święta. Brawo dla bohatera! Klaszczmy razem dla Fajtłapka. Z całych sił! Brawo, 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 brawo! O, to teraz sprawdźmy dokładnie, gdzie mam lecieć. Chwileczkę... Kojarzycie? To chyba znane wam miejsce. Ustawię je w nawigacji Renifer Maps. Fajtłapku, zbieramy się. Będziemy lecieć. Jesteście tam? Czekajcie na mnie. Zaraz do Was przylecę. Do zobaczenia. Pa pa